Soto makikomi. Jeden z najbardziej pokazowych rzutów w judo, obok takich jak na przykład kataguruma, w którym uke bardzo pięknie przelatuje, mówiąc kolokwialnie, nad torem. Soto makikomi należy do grupy rzutów poświęcenia, a zatem, aby rzucić przeciwnika, najpierw tori musi upaść. W tym przypadku tori upada na bok, a zatem rzut ten należy do grupy yokosutemiwaza, czyli do rzutów poświęcenia wymagających upadku na bok. Istnieją co najmniej dwie wersje wykonania soto makikomi. Ta najbardziej klasyczna oraz ta nieco bardziej zawodnicza. Postaramy się zaprezentować obie te techniki. Jeszcze chwila na przetłumaczenie nazwy. Soto to jest zewnętrzne albo z zewnątrz. Natomiast makikomi to jest zbitek dwóch słów. Maki oraz komi. Maki oznacza zawijać, nawijać albo owijać. Natomiast czasownik bądź rzeczownik, w zależności od kontekstu maki, jeżeli zostanie połączony z rzeczownikiem komi, ze słówkiem komi, tworzy jeden duży rzeczownik, w którym dokładnie jest doprecyzowane, o co chodzi z tym zawijaniem. A zatem maki komi to jest zawinięcie. Można sobie wyobrazić to zawinięcie w taki sposób, jakbyśmy wzięli dywan, na brzegu dywanu coś położyli i zaczęli to rolować. W ten sposób tworzymy taką roladę, czyli makikomi to jest takie zrolowanie. Stąd bardzo często w języku polskim rzut soto makikomi, czyli zewnętrzne zawinięcie albo zewnętrzne zrolowanie, po prostu jest tłumaczone wprost jako rolada. Zapraszam do prezentacji. Prezentacja soto makikomi w wykonaniu klasycznym. Rzut ten wykonywany jest nie w przód, a w bok. A zatem kumikata. Tori, chcąc wykonać soto makikomi, musi znaleźć się nieco na bok od ukego. Jednocześnie przekładając swoją prawą rękę, w przypadku rzutu wykonywanego na prawą stronę, przed lub nad głową ukego i zaplatając prawą rękę ukego pod swoją pachą. A zatem przechodzę na bok, przekładając rękę i pod moją pachą ściskam prawe ramię ukego. Następnie, mając zastawioną nogę, prawą nogę za prawą nogą ukego, Będę starał się klęknąć na moim prawym kolanie, jednocześnie ciągnąc ukego w dół. W wyniku tego uke przerzuci się nad moimi biodrami, a ja usiądę tyłem do niego. Technikę kończymy nadal trzymając w swoim zgięciu pod pachą ramię ukego. Stąd można kontynuować na przykład do trzymania. Soto-makikomi jest bardzo ambiwalentną techniką. Dla osób, które dopiero uczą się tej techniki, to jest ogrom strachu, bo nagle uke musi przelecieć górą nad torim. Ale w momencie, kiedy już tę technikę nauczymy się wykonywać, to zarówno tori, jak i uke bardzo się z tego cieszą. Okazuje się, że nie taki diabeł straszny i zarówno tori ma bardzo dużą przyjemność z wykonywania tej techniki, jak i uke nie narzeka na upadek. Prawda? Nie było źle.
Nie było.
Dziękujemy.